Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za 77. Dziś mamy ekstremalne 7, Super Milion, Krzyżówkę XL, górę kasy, szczęśliwe linie, 10 razy kasa, szmaragdowy, kasa wpada i Lucky 7, zdraping za 77, Lucky 7 z numerem 61 i w bonusie jest kwiat, wygrywa 14 albo 30, jest 29, 18, 11, 24, 22, 25, 26 i 19. Kasa wpada 24. Jest podkowa, ananas, arbuz, banany, pik, gwiazda, cytryna, a właściwie pomarańcza, truskawka, korona i serce. Czyli tutaj pusto. Szczęśliwe linie z numerem tym samym, czyli 24. Tęcza, dzwon, słońce. Kwiat, sakwa, winogrono. Księżyc, truskawka, pik. Cytryna, jabłko, garnek. Kości, klucz, złoto. Gruszka, korona, wiśnie. Biedronka, podkowa. Banan, gwiazda. No i tutaj pusto. Szmaragdowy z numerem 37 i szmaragdowym 2, 22, 15 albo 16. Jest 12, 24, 27, 33, 21, 13, 18, 19, 34 i 3.
10 razy kasa z numerem 12 i 10 razy kasa wygrywa 28, 29, 8 albo 19. Jest 21, 17, 38, 6, 27, 3, 31, 32, 30 i na koniec 23. Góra kasy siódma. I w górze kasy wygrywające to 43, 23, 37, 21 albo 24. Jest 33, 45, 29, 47, 17, 34, 49, 39, 28, 35, 27, 31, 11, 46, 18, 22 pomiędzy, 12, 20, o, ale jest 21, czyli coś tutaj jednak 26 i 48, a pod 21 wpada dyszka. Krzyżówka XXL. Krzyżówka z numerem 14. I tu w krzyżówce MOU. NRS, PLX, WVH, EIA. I tu się tworzy pierwsze słowo Newa. A i tu był jeszcze Hall.
Z, Y, F. Tu się tworzy słowo Alf. Tu jest wyraz Nysa, Szymon, Ozimina. A tutaj w takim wypadku w trzy słowa mnożnik razy razy raz, czyli powinna być tutaj dyszka. Tak jest i kontrolne 3 razy B. A w bonusie mogło być 5000, no ale w krzyżówce wpada dyszka. Super milion z numerem trzecim. I w Super Milionie wygrywa 36, 22, 52, 41, 33 albo 18. Jest 38, 29, 28, 12, 51, 56, 49, 23, 21, 46, 32, 13, 31, 35, 27, 58, 16, 53, 24, 34, 55, 19, 59, 37 i na koniec zostaje 17. Super milion przegrany. I ostatnia dzisiaj ekstremalne 7 z numerem 14. I w ekstremalnym jest melon, awokado, auto, kawa, muszka, narty, świnka, słońce, gwiazda, rower, chmura, cytryna, ananas, palma, korona, trofeum, perła, biedronka, balsam, wiśnie, diamenty, pierścień, kwiat, portfel i na koniec piłka.
No i tu kontrolna, każda inna. Podsumowując dzisiejszy zdraping, wpadły dyszka w górze kasy i wpadła dyszka w trzecim diagramie krzyżówki. Trzy słowa się utworzyły: Nysa, Szymon i Ozimina. Tak czy inaczej, dwie dyszki na 77 wkładu. Dzięki piękne za oglądanie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo i wysokich wygranych. Na razie, cześć!